Teraz dziewczyny, idziemy z panią Ewą do kliniki, do lekarzy. Z powrotem, Beatko. Weź panią Ewę, idziemy na planetę Virgo, do rodziny lekarzy, po uzdrowienie. I jak już tam dojdziecie, będziesz opisywała pani Ewie, jak pięknie wygląda ta planeta. Jest również bardzo wysoko wibracyjna. Ona naprawdę mieni się w słońcu jak kryształ. Tak jakby pani widziała, jak odbijają się po prostu promienie w krysztale. Tak wyglądają drzwi, są przepiękne, tęczowe. I wchodzi pani przez nie. I tutaj znowu dusza nas poprowadzi. W prawo pójdziemy uzdrawiać jedno, a w lewo pójdziemy uzdrawiać wszystko. Zobaczymy, jak jest gotowa na ten moment, co wybierze.
Lewo.
Mówiłam, że wojownik. Idziemy uzdrowić wszystko, pani Ewo. I w lewo pani idzie korytarzem i wchodzi pani do pomieszczenia, w którym stoi fotel. Siada pani na tym fotelu i na głowę jest pani spuszczany taki, jak suszarka kiedyś co się robiło trwałą u fryzjera na głowę i ona zaczyna kręcić się w lewo. Odwirowywuje wszystkie pani blokady, programy, na przykład to, że pani myśli, że tego się nie da, tego nie mogę, nie potrafię, tego się nie wyleczy. Ona panią uwalnia za wszystkich tych programów w tej chwili.
Pani Ewa już jest na tym, to już chodzi. Dzisiaj doskonale pani Ewa współpracuje z nami.
O, bo już zna temat. <laughs>
To jak kurczowo się trzyma tego fotela, żeby wszystko odeszło.
Wszystko tam zejdzie. Wszystkie blokady, programy, uprzedzenia, wszystko, co tam pani ma.
I wracajmy do tego, co było. To już jest zamknięte.
Widzisz, jak się obraca w lewo?
Tak, tak, tak. Ale tak kurczowo się trzyma tego fotela, że aż te kostki tutaj widzę.
<laughs> Może pani normalnie fizycznie odczuć, że coś się dzieje, w głowie się kręci, ale to tylko dlatego, że ma pani w tej chwili wyciągane wszystkie programy, przekonania. O.
No tak, taka, wiecie co, bardzo tak <laughs> skurczona, biedna. Nie boli żołądek, pani Ewo? <laughs>
Nie.
I dobrze, jak on wiruje wszystko, ten hełm się podnosi do góry.
Tak, ja już mogę, tak, już podnosi się do góry.
Tak.
Tak.
Pani Ewa wstaje, idziecie do następnego pomieszczenia. Rozejrzyj się, stoi kapsuła, przeźroczysta kapsuła. Ona w połowie stoi, w połowie leży. Pani Ewa ją otwiera, wchodzi do tej kapsuły, zamyka tą kapsułę,
Pani Ewa już.
leży sobie i z góry uruchamia się skaner. Idzie powoli, przesuwa się przez całe ciało do samego dołu. On skanuje wszystko to, co będzie uzdrawiane, wszystko to, co potrzebuje uzdrowienia. Możesz mówić, Beatko. On pokazuje w tej chwili wszystko.
Tak, skaner już w tej chwili już chodzi, już działa. Pani Ewa sobie swobodnie leży. I teraz mamy te części tutaj barkowe, są bardzo obciążone. Delikatny, delikatny ból taki tutaj pod pachami i tutaj te żebra. Czasami bolą panią też i ręce, bo tutaj też jest, też się tutaj zatrzymało na tym. Bo patrzcie, normalnie łzy mi dziewczyny lecą.
Nie płacz, kochanie.
Ale jak mogę nie płakać, jak przecież widzę.
Wszystko dobrze, Agunia?
Tak, wszystko okej.
Tutaj się znów zatrzymuję też na tym żołądeczku.
Dobrze.
Te jelitka też są tutaj. Tutaj dużo pracy z tymi jelitkami będzie, bo tutaj nie ma kosmków. Te kosmki po prostu zanikają. Je trzeba odbudować. Tu są takie
Dobrze.
plamki.
Sprawy kobiece tutaj, no tutaj może być taki troszeczkę też delikatny problem, ale to wszystko jest jedno z drugim powiązane na ten moment, bo ciało się musi też przyzwyczaić do obcego. Do nóg nie mam nic, po prostu jedynie tylko partia od góry właśnie do łyd, do uda.
Dobrze. I teraz skaner wraca z powrotem do góry. Jak wróci na miejsce, pani Ewa otwiera kapsułę i wychodzi z niej.
Tak, pani Ewa już wie, że trzeba się udać do pomieszczenia, gdzie jest stół i już w tej chwili już się kładzie.
Tak.
<laughs>
Dobrze. A ty idź, kochanie, zawołaj lekarzy, siedzą w gabinecie obok, poproś ich, niech przyjdą.
Dzisiaj mamy tylko 4.
Dobrze. Witam się z wami. Przychodzimy do was z pięknym pacjentem do uzdrowienia i prosimy was o uzdrowienie, o pomoc. I opowiadaj pani Ewie.
Dziwna sprawa, bo jestem, nie wiem dlaczego, ale jestem w nogach pani Ewy.
To znaczy jesteś w środku, na zewnątrz, stoisz obok.
Nie, typowo jestem przed nogami pani Ewy na tym stole.
Okej.
Nie wiem dlaczego, ale nie jestem ani po boku, ani nic, tylko tu mam być.
Dobrze.
Jest tak, jest głowa,
Co robią?
bark.
Co robią? Weź jej wytłumacz.
No tutaj w tej chwili są postawieni, tak? Za głową. Jedna strona barku, druga strona barku i tutaj na środku, gdzie jest właśnie ta część żołądka. No i ja w nogach pani jestem Ewy.
Tylko tutaj jest w tej chwili rękoma robione. Nie ma tych narzędzi, co było przedtem.
Da. No, to już jest postęp.
W tej chwili chodzą ręce.
Czyli wysyłane jest światło kwantowe do pani Ewy. Widzisz to, Agnieszko, tak? Wysyłane jest światło kwantowe od lekarzy?
Tak, widzę światło kwantowe.
To jest ta praca, którą właśnie wykonujemy. To są bardzo spięte te barki, bardzo są spięte, one są chyba takie, tak jakby przez, jak to powiedzieć, tak za dużo tego nosiły tutaj, są bardzo takie te mięśnie tu. W tej chwili jest to masowane i mało tego właśnie idzie dość dużo energii w te miejsca. Jest podnoszona głowa tak samo, na zasadzie, że broda dotyka teraz piersi tutaj. Tak, tutaj chodzi też o kręgosłup, bo pani Ewa jest teraz na prawą stronę przerzucana. Tak, wszystko dajemy światłem,
Dobrze.
ale dziwne, bo ja też w tym uczestniczę. Tak, w tej chwili idzie światło dziewczyny, idzie koloru, wyobraźcie sobie, błękitnego. To jest archanielskie światło, kochanie. Nie wiem dlaczego błękitnego, ale idzie błękitne. Pani Ewa coś ma z kręgosłupem szyjnym, bo jeszcze tutaj jest patrzona.
Dobrze.
Te barki są spięte.
A zapytaj ich, Beatko, o te jelita.
Wiesz co, teraz jest ta górna, tak poczekaj, a tutaj jest regeneracja tych jelit, ponieważ te jelitka są bardzo wyniszczone.
Okej. Dobrze.
To substancje powinny być bardzo takie lekkie, takie łagodne, bo tutaj są nawet takie plamki, które w tej chwili będą likwidowane. To jest niesamowite, niesamowite światło. Powiem Wam, dziewczyny, tak, w tej chwili proces jest zakończony, a pani Ewa jest dosłownie nasączona błękitnym światłem.
Cudownie.
Błękitnym.
Podziękuj, Beatko, lekarzom. Podziękuj im.
Wstajemy, idziemy.
Dobrze. I wychodzicie do następnego. Tam się rozejrzyj. Powinno nawet w tym pomieszczeniu być wanna z zieloną wodą.
Jest wanna z zieloną wodą, ale dookoła tej wanny w tej chwili, w tym momencie, wyobraźcie sobie, pokazują mi się takie malutkie punkty białe, kryształowe. Dosłownie.
Dobrze, sczytaj informację, co to są za piękne białe punkty kryształowe, a pani Ewa wchodzi do tej wanny, do tej wody, cała z głową zanurza się. Tam w tej wannie odbywa się proces, utrwala się to wszystko, co w tej chwili uzdrowili lekarze. Cały proces utrwala się w tej wodzie.
Jest rozświetlenie tak samo i tego pomieszczenia, ale mało tego, te kryształki, które są, to one, wiecie co, tak przenikają, jakby dodając
Energii, wysyłają światło.
takiej siły, tak, rozprzestrzeniają. Jezu, aż patrzcie, aż normalnie płaczę. Rozprzestrzeniają całą tą właśnie powierzchnię, gdzie ta pani Ewa w tej chwili jest. Piękne to jest.
Z tak wyjątkową istotą tam jesteśmy. No. I weszła pani Ewa do tej wody cała z głową.
Tak. Tak, tak. Wyobraźcie sobie, że teraz po tyle sesji mamy przecież taką sesję, gdzie pokazały się takie delikatne te punkciki. Już nigdy to nie było. Ale ładnie.
Pani Ewo, ma pani tam chody.
Tak co jakiś czas wpadają, wiecie co, tak jakby takie meteorytki, tak lub tam do środka.
Proszę, tego naprawdę nigdy nie było. Więc to jest cudowne, po prostu cudowne.
Nie.
No, to się dzieje. To się dzieje teraz.
A teraz mam takiego fajnego E.T., całego zielonkawego. <laughs> Nie no, piękny jest ten proces, naprawdę piękny. Dziękuję teraz.
Dobrze. To jak już wszystko się skończyło, to możecie wychodzić z kliniki. Podziękujcie wszystkim, planecie również. I wracamy do naszej przestrzeni. Tamtą przestrzeń zamkniesz, planeta zniknie.